Siemaneczko, z tej strony Wydra i w dzisiejszym odcinku nauczę Was, jak robić verticala, więc idźmy dalej. Tu Wam zaprezentuję w sumie. W moim sklepiku pojawił się kolaboracja z Dilonsem, więc możecie u mnie dostać olejeczki właśnie od Dilonsa. Zaraz zobaczycie przebitki i takie inne. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie też palić na sprzęciku od Geek Vape'a. To jest Aegis Mini, odnowiony M100. Fajny sprzęcik, będę go testował po tym filmiku, czyli w następnym tygodniu, jak widzicie, ten filmik będzie test tego właśnie sprzęciku. Możecie go też dostać u mnie, jak widzicie, jest w różnych kolorach. Będzie jeszcze S100, ale jeszcze nie wiem w jakim czasie, więc dopiero mamy M100 i widzimy się zaraz. Chodźcie na kanapę. A więc my już jesteśmy na kanapie. Pierwszym krokiem, który będzie Wam potrzebny do zrobienia verticala, czyli jest standardowe kółko. Możecie sobie tu zobaczyć odnośnik, jak robić kółko. Jeden z moich najpotężniejszych filmów na kanale. Ja biorę już łyka tylko Red Bullka i idziemy sobie nagrywać. I pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, jak ja mam sposób na verticala i Was spróbuję czegoś nauczyć, więc... Pierwszym krokiem, który będziemy potrzebować, czyli jest oczywiście kółeczko. Ja sobie przygotowałem takie coś, które będzie nam pomagać, żeby się po prostu zwizualizować to. Czyli puszczamy sobie kółeczko, to kółeczko sobie leci. I później musimy wykonać taki ruch otwierania książki, który wygląda coś takiego. Takie rozkładanie. Albo sobie papierosa w ręce. Najlepiej Wam bym radził pierw wziąć buszka, wypuścić sobie kółeczko, odłożyć papierosa i po prostu później, jak to kółko leci, zrobić sobie taki ruch. Takie otwieranie jakby książki, nie? Czyli otwieram tą książkę, ono się tak będzie wibrowało, coś takiego. Będzie robiło coś takiego, cyk, tak się zgniatać. I wtedy my pociągamy za tą górną warstwę, tak. Czekaj, tak od boku zrobimy, coś takiego. Jakbyście chcieli je ugryźć i tak pociągnąć do tyłu i wtedy automatycznie kółko się nam rozdwaja i robią się takie dwa kółeczka i tak lecą w dwie strony, do góry i na dół. Więc przejdźmy do praktyki, jak to wygląda. Musicie wiedzieć, że te poradniki są krótkie, bo nie ma co tu rozpowiadać, że gęstość kółka, jakieś kółko. Macie zrobić solidne kółko, tak jak z tego poradnika. Pamiętajcie zostawić lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. I tak jak mówiłem, niedługo będzie wlatywać właśnie ten nowszy sprzęcik od Geek Vape'a. Tu będzie Aegis Mini, dwójka, fajny parowniczek. Dymek też robi, a teraz przechodzimy do trików.
Kurwa, nie.